Dzień dobry, dzień dobry, witajcie we vlogu. Dzisiaj mamy sobotę i zaczynamy kręcić vloga. Stoję tutaj, o, muzyka mi się włączyła, stoję pod CCC z tego względu, że wymieniałam z Arkiem buty. Chciałam na 34, a co się okazało? Że 34 jest na Arka za mały, więc dobrze, że wzięłam 35. Jaruś przymierzył, prawda? Bo gdybym jechała sama, to na pewno wzięłabym 34, a co się okazało, że Arek nosi już rozmiar 35. I lecimy. Gdzie Arek?
Na basen.
Lecimy na basen. Jesteśmy już na miejscu, bierzemy rzeczy. Arunia, poczekaj, bo jeszcze torby musimy zabrać z samochodu. O, Arka maska. Chodź, synuś. Ciepło? <laughs> Ktoś ma tak samo na imię jak ty, też zareagował. Myślałeś, że to do ciebie, nie? No. Udało nam się z pogodą, co? A miało padać.
No nie za bardzo.
Czemu? Za gorąco ci?
No,
Zaraz będziesz na basenie.
czyli się z pogodą nie udało.
Nie, czemu? Przecież nie pada.
No jest za gorąco i się nie udało.
Za gorąco ci? Dobrze.
Dlatego nam się nie udało z pogodą.
Mhm. Rozumiem już.
Fajnie, gdyby było gdzieś 25 stopni. To by było idealnie.
No, też lubię, jak jest 25. Jak jest 30 stopni, to jest trochę dla mnie też za gorąco, wiesz?
A dla mnie w ogóle gorąco.
Ale fajnie, że nie pada. Można sobie fajnie czas spędzić.
O, ja idę przez mostek.
To idziesz? Przez mostek? Dobra, to ja też idę przez mostek. Jesteśmy już, wiecie, w Sieradzu. Idziemy sobie na basen i powiem wam, że dużo osób mi się dziwi, dlaczego ja jeżdżę zamiast do Zduńskiej Woli, to jeździmy na Sieradz, na basen. Ale tutaj ja powiem wam, że bardzo lubię ogólnie ciszę i spokój. I tutaj na basenie jest zazwyczaj tak, że chilluję, odpoczywam sobie. W ogóle nie mam znajomych tutaj, bo nikt mnie tutaj nie zna i mogę sobie spokojnie odpocząć. A w Zduńskiej Woli zawsze, nie to, że ja nie chcę towarzystwa, bo to nie o to chodzi, ale czasami po prostu chciałabym spędzić czas tylko i wyłącznie z rodziną na spokojnie, tutaj z moim synusiem ukochanym, więc wybieram Sieradz, nikt mnie tutaj nie zna, na spokojnie mogę sobie, wiecie, odpocząć i spędzić fajnie czas.
Spróbuj płynąć tam zauważyć.
Dobra. Dwa wdechy ratowniczy.
Dawaj, kaczkę trzeba uratować.
Ja już uratowałam.
Uratowałeś?
No ratował ekstra, no pewnie.
Żyje? Tak? Uratowałeś?
Tak, u niego jest. Wróciły czynności życiowe.
Super.
No, mamy wywróconą motorówkę. Dwie osoby pod wodą od 2 minut. Czyli już nie mamy dużo czasu, nie?
Tak, tylko trzeba robić natychmiastowe RKO.
No. Dobra, lecimy.
Osoby są nieprzytomne.
To mnie przytomny. Może ja podnoszę motorówkę. Dobra, to płyń po nim.
Dobra.
Okej, dasz radę?
Dam radę, pewnie.
Bo ja płynę.
Dobra, okej.
Jezu, ale się rozpadało, Aroś, co?
Mhm. A ja biorę największą porcję nuggetsów.
No. Największą porcję nuggetsów?
No.
Tak.
Hamburgera i frytki.
To chcesz jechać do McDonalda zjeść?
No.
Także słyszycie, jedziemy do McDonalda zjeść. Mieliśmy jechać do restauracji jakiejś, ale Arek wybrał restaurację McDonald's. Także trochę fast foodów. Słuchajcie, muszę zmienić okulary. O, teraz już widzę.
Albo
Ale w ogóle nas dorwała naprawdę taka ulewa.
taka, że się nie da wytrzymać.
Teraz, ale mieliśmy fart. No, ale słuchaj,
Albo mogliśmy wybrać KFC,
KFC nie, Aruś.
ale lepiej kupić Maka albo KFC.
Mhm. Jedziemy w ogóle coś zjeść. O, teraz przestało padać. Taki przelotny deszcz. W ogóle mamy takie szczęście ostatnio, że jak jesteśmy na basenie, to jest, no i w ogóle drzwi mi piszczą od samochodu.
Jeszcze pada.
Trzeba je naprawić. Także śmigamy coś zjeść i później skorzystamy jeszcze z basenu domowego albo z jacuzzi.
Trzeba je naleć.
Co wybierasz? Basen przydomowy czy jacuzzi?
Basen.
Basen? Bo w jacuzzi byłeś wczoraj, nie?
Nie ma tematu.
Z tego miejsca ostatnio Wam mówiłam, że bardzo kiepsko się czuję, że mój nastrój jest bardzo zły. Tak było. Dzisiaj jest lepiej. Fajnie, bo wiecie, spędziłam sobie czas z moim synem, którego mi bardzo brakowało tego czasu, takiego, wiecie, dla nas tego czasu, że jesteśmy, wiecie, we dwójkę, sami, mamy czas dla siebie, możemy coś porobić, typu nawet, wiecie, basen, chociaż mamy basen w domu, mamy jacuzzi, ale wiecie, to nie jest to samo, jak gdzieś sobie sami pojedziemy, spędzimy sobie razem czas, to jest taki czas dla nas, gdzie naprawdę mi tego czasu ostatnio brakowało dla mojego dziecka. Wakacje się zaraz kończą, 2 tygodnie zostało do szkoły i mam wrażenie, że te wakacje tak szybko mi minęły. Byliśmy, wiecie, na wyjeździe, byliśmy nad morzem, byliśmy 2 tygodnie. Wcześniej też gdzieś tam mieliśmy jakieś tam rozjazdy, gdzieś tam spędzanie razem czasu, ale mam wrażenie, że jakby te wakacje przeleciały przez palce i te moje jakby, wiecie, zawirowania i w ogóle związane, tak wiecie, z emocjami, gdzieś tam mam wrażenie, że po prostu nie wykorzystałam tak na 100% tych wakacji, żeby je spędzić z moim dzieckiem, żeby spędzić je, wiecie, jakoś tak fajnie, bo czas tak strasznie szybko leci, ale to tak jest, jak człowiek pracuje na cały etat. Ale wiadomo, są sytuacje takie, gdzie, wiecie, no one są nieprzewidziane, gdzieś coś musimy zrobić, gdzieś coś musimy załatwić, albo powiedzmy nie ma pogody, żeby gdzieś tam pojechać, bo też zdarzają się takie sytuacje i mam wrażenie, że te wakacje mi tak, wiecie, umykają bardzo, bardzo szybko i w ogóle.
No, ale dzisiaj fajnie było. Dzisiaj było fajnie, cieszę się, od razu mam humor lepszy i w ogóle. Przyjechaliśmy rowerami z Arkiem na plac zabaw. Jest prawie że 20. Kupiliśmy lody, znaczy w sumie loda, bo ja tak naprawdę nie chciałam. Chrupeczki i teraz będziemy się troszeczkę bawić tutaj na placu zabaw. Zobaczcie, nikogo nie ma. Odczepiłam sobie rzęsy w ogóle. Jak możecie zauważyć, nie mam. Co tam, synuś? Mam swoje oczy. <laughs> Wziąłeś chrupki?
Mhm.
Będziemy jeść? No, może się pobujamy trochę jeszcze na huśtawce. A Rozi, jest ktoś oprócz nas?
Mm-mm.
No nie ma nikogo. No.
A my to nikt?
Ale my to jesteśmy sami tutaj. My jesteśmy wyjątkowi.
A my to nikt?
My jesteśmy wyjątkowi. Pobujać cię? Jak byłeś malutki, zawsze mama cię dobujała, pamiętasz?
Mhm.
Ostatnio albo się witam z wami z samochodu, albo żegnam. Jestem przed pracą, mam jeszcze parę minutek, więc stwierdziłam, że odpalę kamerę, chwilę z wami pogadam. Jest tak gorąco, padało dzisiaj u nas w nocy. Miałam nadzieję, taką wiecie, cichą nadzieję, że troszeczkę będzie mniej duszno, że będzie takie fajne powietrze, ale niestety jest duszno. Dzisiaj w nocy ciężko się spało, wstałam z takim ogromnym, słuchajcie, bólem głowy, że musiałam wziąć tabletkę od razu na przebudzenie. Trochę hałasuje klimatyzacja, wiecie, bo stanęłam sobie i tak jeszcze nie wyłączyłam do końca samochodu, bo jest bardzo gorąco. Dobrze, że w pracy mam klimatyzację, więc tak człowiek tego, wiecie, gorąco za bardzo nie odczuwa. Mamy niedzielę, nie wiem, czy mówiłam wcześniej. Dobra, zostało mi jeszcze, słuchajcie, 4 minutki, więc lecę do pracy. Chciałam z wami się tylko przywitać i życzyć wam miłej niedzieli. Czekasz przy bramie na dziecko. Tak, czeka piesek. No czekamy na Arka, bo pojechał rowerem na kółko, wiesz? Powolutku, tylko się rozglądaj, czy auto nie jedzie. Ostatni raz, no dawaj. Jutro pojedziemy na wycieczkę rowerową. Kochani, z tego miejsca chciałam się z wami pożegnać. Jest mi bardzo miło, że oglądacie. Stawiajcie łapkę w górę, subskrybujcie, jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi filmami. I do zobaczenia w kolejnym vlogu. Za oknem mam burzę, więc pewnie troszeczkę będzie słychać tutaj. A już chciałam, wiecie, z wami się dzisiaj pożegnać, wstawić tego vloga na kanał i do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa, pa!